Hejo. Ten materiał nagrywam bezpośrednio w odniesieniu do materiału poprzedniego, bo wiem, jak środowisko zewnętrzne będzie atakować osoby, które zaczną zmieniać stosunek do samego lub samej siebie. Ja też tego doświadczyłem i wiem, i w sumie dalej czasami doświadczam, i wiem, że jest to ważna kwestia. Nie sądzę, że ten materiał będzie jakiś super długi, niemniej jednak chcę tą, ten temat poruszyć, bo uważam go za istotny. Jeśli zaczniesz pracować nad, sam, nad swoją opinią, nad samym sobą, to bardzo prawdopodobne, wręcz chyba nieuniknione jest to, że ludzie zaczną cię w jakimś stopniu atakować. Często jest tak, że zwłaszcza w polskim społeczeństwie, gdzie większość osób ma niskie mniemanie o samym lub samej sobie i mamy niskie poczucie własnej wartości, niezależnie od tego, co pokazujemy innym. Bo najczęściej jest tak, że osoby, które mają bardzo niskie mniemanie o sobie, bardzo niskie poczucie własnej wartości, są najgłośniejsze, najbardziej muszą to pokazać i udowodnić. Przykładowo, ja mam teraz na sobie czarną koszulkę i po prostu widać, że ona jest czarna. Ja nie muszę temu nikomu, nie muszę tego nikomu pokazywać, udowadniać, bo każdy widzi, że ona jest czarna. Ale w momencie, kiedy ja muszę pokazać, zobacz, ona jest czarna, musisz spojrzeć i tak dalej, no to to już daje do myślenia. I najczęściej tak właśnie jest z osobami, które w jakimś stopniu w siebie nie wierzą, a w jakimś stopniu um, czują się wybrakowane i tak dalej, i tak dalej. I one często nie przyznają się do tego, ale pokazują innym, że potrzebują tej gratyfikacji z zewnątrz. I najczęściej będzie tak, że jeśli ty zaczniesz budować zdrowy stosunek do samej lub samego siebie i zaczniesz w fajny sposób o sobie myśleć, mówić, to gdy zaczniesz się z tym upubliczniać, ludzie mogą cię zacząć atakować i mówić, że jesteś arogancki lub arogancka. Co moim zdaniem jest trochę niefajne, bo według mnie aroganckie jest mówienie komuś, że nie powinien o sobie mówić dobrze. I to jest coś, co ludzie powinni zrozumieć, bo jeśli tego nie zrozumieją, to nie będą w stanie tak naprawdę nigdy pokochać samych siebie i zrozumieć nawet osób, które już to robią. I teraz e, chciałbym, żebyś podszedł do tego w właściwy sposób. Jeśli ty pracujesz nad samym sobą, zmieniasz swoje podejście do własnej osoby, budujesz swoje poczucie własnej wartości i jeśli osoby z zewnątrz będą ci mówiły rzeczy na zasadzie nie powinieneś, nie, nie powinnaś, nawet słyszałem, jak e, mohery e, mawiały, że to tak nie przystoi, nie wypada, że Bóg będzie obrażony i tak dalej, i tak dalej. <laughs> To jeśli będziesz słyszał takie e, opinie z zewnątrz, to zamiast się bronić i atakować, pomyśl sobie, jak smutne i przykre musi być położenie tej osoby, jeśli ona tak do tego podchodzi.
Jest takie fajne powiedzenie z angielskiego hurt people, hurt people. I jest w tym dużo prawdy. Zranione osoby ranią innych. Ale jest też inne. Hurt people, hurt people and healthy people help, help to help. Nie, to inaczej było. Help to heal others. O, coś takiego. Coś tu mieszam, ale mniej więcej przekaz był taki tego typu. Czyli innymi słowy, osoby pokrzywdzone krzywdzą, a uleczone leczą. I teraz zamiast właśnie atakować i tłumaczyć się i pokazywać, że twoja koszulka jest czarna, po prostu postaraj się zrozumieć położenie osoby, która krytykuje twoją dobrą samoocenę lub patrzy krzywo na to. Bo jeśli ty będziesz w fajnym położeniu z samym sobą, z samą sobą, to będziesz to zauważać, gwarantuję ci to. Wejdziesz do pomieszczenia i od razu będziesz widzieć, kto ma fajny stosunek do samego siebie, a kto nie. I jeśli wypracujesz to, to nie zapominaj o tym, że ty też kiedyś byłeś lub byłaś w tym położeniu. Bo to też jest aroganckie w pewnym stopniu. Jeśli na przykład ty już wypracujesz fajne położenie, fajną samoświadomość, fajną samoocenę i zaczniesz nagle z tego położenia powiedzmy poniżać innych, bo zaczniesz się czuć za dobrze w swojej skórze, zaczniesz w negatywny sposób pokazywać to, że jesteś cudowny, wspaniała i tak dalej, no to rzeczywiście to wtedy jest aroganckie. Ale jeśli ty po prostu w miły, fajny, spokojny sposób mówisz o sobie dobrze, no to nikt nie ma prawa mówić, że jest inaczej. A jeśli spróbuje, no to tak jak powiedziałem, zastanów się, z jakiego położenia to robi. Ja uważam, że nie ma sensu walczyć z taką osobą, bo ta osoba już walczy sama ze sobą. I należy to po prostu zrozumieć. Inna sprawa, jeśli ta osoba jest osobą, która potrafi przyjąć twój przekaz i możesz jej pomóc. Wtedy warto podjąć rozmowę, bo być może pomożesz drugiej osobie. Ale też z doświadczenia wiem, że jeśli osoba sama nie przyjdzie z takim pytaniem, z taką prośbą, z takim zapytaniem o radę, no to odrzuci i odepchnie twoją próbę pomocy. Dlatego też bądź tu czujny lub czujna. Nie zdawaj od siebie więcej niż to konieczne, bo może to pójść gdzieś tam mimo uszu, a ty zmarnujesz czas i energię. Z tą myślą cię zostawiam. Nie poprzestawaj w swoim postępowaniu. Jeśli pracujesz nad sobą, to działaj dalej. Tylko po prostu bądź świadomy, świadoma tego, że otoczenie nie do końca musi to akceptować, bo nie do końca będzie to rozumieć po prostu. Nie dlatego, że nie chcą, tylko po prostu mogą na, na, w tym momencie, na tym etapie życia jeszcze tego nie kumać. Ale jeśli w tym wytrwasz, to bardzo możliwe, że po jakimś czasie pojawią się pytania, jak to zrobiłeś, jak to zrobiłaś, pomóż mi proszę, wyjaśnij i tak dalej, i tak dalej. Z tą myślą Cię zostawiam, dalej trzymam kciuki, no i życzę powodzenia na Twojej drodze. Tyle na, na dzisiaj, no i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pa, pa.